Hejo, mam dzisiaj dla Was film z serii Denko, czyli odcinek, w którym omawiam kosmetyki, które wykorzystałam ostatnio aż do samiusieńkiego dna. Zapraszam do oglądania dalej. Na pierwszy ogień pójdzie maska Gigant, która ma aż 400 ml i jest to maska emolientowa do włosów wysokoporowatych od OnlyBio z serii Hair of the Day. I jeśli śledzicie mój kanał od przynajmniej paru miesięcy, ewentualnie jesteście ze mną na bieżąco na Instagramie, to wiecie, że używałam jej praktycznie przy każdym myciu, kiedy jeszcze oczywiście miałam ją w opakowaniu. Jeśli chodzi o markę OnlyBio, mam z nią trochę love-hate relationship. Niektóre kosmetyki są dla mnie świetne, niektóre są kompletnymi bublami, plus działania marki też do końca do mnie nie przemawiają. Mam do nich kilka większych uwag, ale tak czy siak faktycznie maski emolientowe z serii Hair of the Day wyszły im znakomicie, zarówno ta do średnioporów, jak i ta właśnie do wysokoporów. Są absolutnie genialne. Przepięknie dociążają włosy, wygładzają je, nabłyszczają. Naprawdę jest to w tym momencie mój emolient numer 1, który daje mi po prostu najlepsze efekty, zarówno jeśli chodzi o używanie tej maski solo, jak i zamykanie nią pielęgnacji. Jest też bardzo wydajna, ma świetną konsystencję, która sprawdza się idealnie przy rozczesywaniu włosów na tej masce. Dosłownie nie mam się tutaj do czego przyczepić, ewentualnie do zbyt intensywnego, słodkiego zapachu, ale to wiadomo, zawsze gdzieś tam do tych zapachów się przyczepiam. W każdym razie jest to naprawdę świetna, świetna, świetna maska, warta wypróbowania. Kolejny ulubieniec, czyli szampon do włosów wypadających od Mawawo. Ten szampon znacie już z mojego kanału przynajmniej od 2 lat, ponieważ kiedy jeszcze mieszkałam w Warszawie, to polecałam go jako jeden z moich ulubionych szamponów łagodnych i faktycznie dalej tak jest, cały czas po niego sięgam. Z racji, że wykończyłam to opakowanie i generalnie kończą mi się już szampony łagodne, zamówiłam sobie kolejne opakowanie właśnie tego mojego ukochanego szamponu od Mawawo. Dzisiaj właśnie przyszła do mnie przesyłka od Cozibelli, dlatego mam też ten szampon pod ręką. Szampony Mawawo mają niespotykaną konsystencję, trochę przypominającą mi glutka lnianego. Są tak przyjemne w rozprowadzaniu, że trudno mi jest to nawet opisać. Naprawdę nie spotkałam się z tym jeszcze przy żadnym innym szamponie łagodnym od jakiejkolwiek innej marki. Uwielbiam absolutnie tę konsystencję i mogłabym tylko taką konsystencją myć moją skórę głowy. Niech Was teraz nie zmyli bardzo podobne opakowanie, jest to jednak delikatnie inny odcień błękitu. Mam tutaj teraz szampon dodający objętości również od Mawawo. Jego używałam, kiedy już skończyłam tamtą wersję do włosów wypadających i też ją bardzo lubię. Ta sama konsystencja, ta sama przyjemność z rozprowadzania szamponu po skórze głowy. Jeśli chodzi o to, czy dodał mi objętości, może nieznacznie, na tyle, że nie zauważyłam jakiejś różnicy pomiędzy tym szamponem a tym do włosów wypadających właśnie jeśli chodzi o to odbicie od nasady, ale tak czy siak świetnie domył skórę głowy i naprawdę się z nim polubiłam. Kolejny szampon od Mawawo, czyli prebiotyczny szampon do wrażliwej skóry głowy od pierwszego dnia życia. Z tym szamponem mam trochę love-hate relationship. Z jednej strony Niby jest w porządku, bo ta konsystencja, rozprowadzanie, wszystko jest tak, jak powinno być właśnie w przypadku szamponów od Mawawo. Z drugiej strony czasami zdarza mi się, że niestety nie domyję skóry głowy, czy na przykład, że mam jakąś obciążoną nasadę, nawet kiedy umyję głowę tym szamponem dwa razy. Więc w tym przypadku muszę się przykładać jakoś tam mocniej i faktycznie starać się porządnie domywać skórę głowy. Przy tamtych szamponach nie mam w ogóle takich obaw i za każdym razem mam domyty skalp. W tym przypadku czasami zdarza mi się faktycznie, że włosy przy nasadzie są nieco obciążone, więc sama z siebie raczej nie będę do tego szamponu wracać, już kiedyś go w ogóle miałam i nie zamierzałam go kupować, ale dostałam paczkę od marki i właśnie wśród tych kosmetyków był również ten szampon, więc uznałam, że go zużyję, jak już go mam, ale nie pałam do niego jakąś ogromną miłością. Kontynuujemy temat szamponów, już tym razem od innej marki. Przechodzimy do marki Radical, wzmacniający szampon w kremie do wrażliwej skóry głowy i włosów wypadających. Jest to szampon w formie takiej gęstej, zbitej pasty, której trzeba się nauczyć, jeśli chodzi o używanie jej po prostu na skórze głowy, ponieważ jest to zupełnie coś innego niż takie standardowe, lejące się szampony. Mój sposób na ten szampon to zmoczenie skóry głowy i dłoni, oczywiście rozprowadzenie tego produktu między dłońmi, wmasowanie go w skalp, a następnie polanie głowy odrobiną wody i ponowne przejście do masażu. Wtedy ta pasta o wiele lepiej się rozprowadza, też szampon się o wiele lepiej pieni i wszystko jest generalnie przyjemne, bo faktycznie kiedy mamy trochę zbyt mało wody przy myciu, szampon może się trudno rozprowadzać i ta piana nie będzie taka satysfakcjonująca, ale kiedy dodamy jej odpowiednio dużo, to piana jest naprawdę nieziemska. Odżywka proteinowa Orchidea od Anwen. Jest to po prostu moja ulubiona odżywka proteinowa. Za każdym razem, kiedy jej używam, mam bardzo ładne efekty. Włosy mają delikatnie podbity skręt, nie są wysuszone, jak przy niektórych proteinach mogłoby się to zdarzyć, nie są matowe, są właśnie dalej błyszczące, mięsiste. Jest to naprawdę świetna proteina dla włosów wysokoporowatych, ale też i średnioporowatych, chociaż myślę, że nawet i niskopory by się z nią całkiem polubiły. Naprawdę przetestujcie tę wersję. Ja pamiętam, że jeśli chodzi o odżywki Anwen, na początku używałam proteinowej magnolii, używałam proteinowej zielonej herbaty i je bardzo lubiłam, ale jakoś nigdy nie było mi po drodze z orchideą i kiedy ją w końcu kupiłam, to uznałam, że tamte się w ogóle do niej nie umywają, bo ta jest po prostu numerem jeden. Jest to w ogóle moja ulubiona odżywka od Anwen w tym momencie. Jest absolutnie genialna i szczerze bardzo ją Wam polecam. Dwie sztuki tej samej odżywki, czyli Gosh Argan Oil. Jest to naprawdę świetny emolient. Gosh generalnie ma bardzo fajne konsystencję swoich odżywek. One są idealne do rozczesywania włosów na nich. Są takie masełkowate, świetnie się rozprowadzają, są dosyć gęste, ale też niezbyt gęste i niezbyt zbite. Nie trzeba dawać ich dużo, żeby faktycznie pokryć nimi włosy. Plus przepięknie ten emolient dociąża włosy, ale ich nie przeciąża, co może na przykład się zdarzyć w przypadku włosów cienkich przy masce od OnlyBio. W tym przypadku raczej nie powinno być tego problemu i nawet włosy delikatne nie powinny raczej obawiać się o to obciążenie. Umberto Giannini Curl Jelly. Jestem ciekawa, czy ktoś jeszcze używa tego kosmetyku aktualnie, czy Może bardziej właśnie on kojarzy Wam się z początkami pielęgnacji te parę lat temu, jeśli oczywiście jesteście tacy bardziej zaawansowani jak ja. On właśnie kojarzy mi się z moimi początkami. Pamiętam jeszcze, że występowałam w gazetce drogerii Hebe właśnie z tym produktem i wtedy go polecałam, ponieważ naprawdę bardzo go lubiłam. Zarówno do stylizacji, jak i do reanimacji włosów, czy po prostu kiedy były zmoczone i rozprowadzałam ten żel po włosach, czy na przykład w formie miksu wody z żelem, wody z żelem i odżywką. To był naprawdę świetny kosmetyk. Jeden z lepszych jak na tamte czasy, jak na tamte możliwości rynkowe, powiedzmy. W tym momencie już raczej ponownie bym po niego nie sięgnęła, ponieważ jest to kosmetyk z bardzo delikatnym holdem, jest to kosmetyk mocno nawilżający, który po prostu czasami może nam dać niestety puch, szczególnie przy wyższej wilgotności, ale jeśli na przykład lubicie taki efekt naobjętościowanych włosów, takich trochę messy hair, trochę na przykład chcecie uciec od jakiejś tam definicji i raczej właśnie pójść w objętość, to myślę, że to jest kosmetyk, który warto przetestować. On właśnie, jak ja wcześniej mówiłam, jest dostępny w drogerii Hebe, ale też w internecie na pewno go znajdziecie. Bandi Tricho Peeling, oczyszczający peeling do skóry głowy, czyli największy bubel z całego tego denka i w ogóle największy bubel, jeśli chodzi o peelingi, jakie kiedykolwiek używałam enzymatyczne do skóry głowy. Jest to peeling dla mnie kontrowersyjny, ponieważ jest on bardzo często przez wiele osób polecany jako najlepszy peeling do skóry głowy. Mnie się on kompletnie nie sprawdził. Po pierwsze, pipeta. Moim zdaniem jest to bardzo niehigieniczna opcja podania produktu, szczególnie właśnie produktu, który ma być rozprowadzany po skórze głowy. W tym przypadku najlepiej jest go po prostu wylewać na dłonie i z dłoni rozprowadzać go po głowie, bo jeśli będziemy na przykład dotykać pipetą do brudnej przed myciem skóry głowy, to później rozprowadzamy te wszystkie zarazki do środka, do opakowania, do kosmetyku. Po drugie, jest on nieziemsko gęsty i dla mnie zbyt gęsty, zbyt trudny w rozprowadzaniu po skórze głowy, przez to też często po prostu musiałam go dawać dużo więcej niż normalnie bym dała, gdyby był rzadszy. I chyba nie zdarzyło mi się, że po jego użyciu miałam włosy odbite od nasady i w ogóle dobrze domyte. Praktycznie za każdym razem, kiedy go używałam, miałam po prostu niedomytą skórę głowy, obciążoną nasadę i włosy, które nadawały się do ponownego umycia, a jednak nie takiego efektu oczekuję od peelingu, który powinien oczyścić i jeszcze właśnie sprawić, że włosy przy nasadzie będą bardziej odbite, a skóra wyczuwalnie oczyszczona. Tak jak mówię, jest to dla mnie kontrowersyjny produkt. Nie mówię, że to jest bubel największy na świecie, bo wiem, że ma wielu zwolenników, więc zdaję sobie sprawę, że coś w nim musi takiego być. Moim zdaniem po prostu kwestia wypróbowania go, tak samo jak z Cantu aktywatorem. Jedni go kochają, drudzy go nienawidzą. Tak myślę, że będzie i z tym produktem. Jeśli macie możliwość, to przetestujcie i po prostu sprawdźcie, czy Wam on się spodoba. Mnie na pewno nie i z pewnością po niego nie będę sięgać. Zresztą to nie ja też go wykorzystałam, tylko dałam go do wykorzystania innej osobie. I całe szczęście, że nie musiałam się z nim męczyć więcej.
Spróbowałam, tak nie wiem, za 4-5 razy go użyć i za każdym razem było źle. Nie będę za nim tęsknić. Giovanni LA Styling Hold Gel. To jest żel z dobrym holdem, który powoduje, że włosy na drugi dzień też bardzo dobrze wyglądają. Jest niedrogi, jest cruelty free, czyli jest nietestowany na zwierzętach, co na pewno jest ogromnym plusem. Z minusów może delikatnie włosy puszyć, szczególnie przy wyższej wilgotności powietrza, plus koniecznie trzeba pod niego dawać odżywkę bez spłukiwania, ponieważ wtedy możemy po prostu mieć nieco matowy efekt. To nie będzie jakiś ultramatowy efekt, jak przy przeproteinowaniu czy czymś takim, jak przy mega suchych włosach, ale na pewno ta matowość delikatna będzie. To nie jest na pewno żel, który nabłyszcza włosy, więc warto dać pod niego jakąś odżywkę emolientową, którą po prostu macie w niewielkiej ilości, czy specjalną odżywkę bez spłukiwania, która te włosy pod nim nabłyszczy. Tak czy siak jest to jeden z takich lepszych stylizatorów, które przyszło mi przetestować w moim włosomaniaczym życiu. Jeśli macie możliwość, to zdecydowanie polecam Wam po niego sięgnąć. Camille Rose Butter Gel, czyli coś pomiędzy żelem a kremem, a tak naprawdę takie typowe, ciężkie masło. To jest kosmetyk bardzo trudny do wyczucia. Jeśli miałabym pomyśleć o kosmetyku generalnie, który sprawiał mi trudności przy nakładaniu, jeśli chodzi o jego ilość, to to był kosmetyk, który te trudności sprawiał mi chyba największe. Jeśli przesadziliśmy z jego ilością, mieliśmy efekt taki typowy a la mokra włoszka i bardzo obciążone i tłuste włosy. Jeśli dałam go za mało, to włosy były niedociążone i spuszone, ale za to, jeśli dałam go idealnie, odpowiednią ilość, to miałam absolutnie przepiękne efekty, jedne z najpiękniejszych efektów, jakie w ogóle uzyskiwałam po jakimkolwiek kosmetyku stylizującym. Włosy były bardzo ładnie skręcone, były mięsiste, naprawdę przepięknie wyglądały, ale niestety za każdym razem, kiedy go używałam, miałam taki wewnętrzny stres, czy tym razem trafię z tą ilością, czy tym razem się uda, czy może znowu przesadzę, czy na przykład dam go zbyt mało. Więc pod tym kątem, no niestety jakby nie ciągnie mi do niego ponownie, ale jeśli miałby mi dawać za każdym razem taki efekt, jaki mi dawał, kiedy idealnie trafiłam z ilością, no to byłabym w niebie i z pewnością, z chęcią używałabym go częściej. No i słuchajcie, to już wszystko. Mam wrażenie, że jakoś mega sprawnie poszło, mimo że miałam tutaj kilkanaście produktów. Dajcie koniecznie znać, czy może ostatnio Wy coś zdenkowaliście i co to takiego było i może czy macie jakąś styczność z tymi produktami, które ja ostatnio zużyłam. Myślę, że sporą część z tych produktów będę miała ponownie w swoim asortymencie, szczególnie właśnie szampon od Mawawo, szczególnie proteinową orchideę od Anwen, odżywki Gosha, kiedyś na pewno też Giovanni, na pewno szampon z Radicala i z pewnością maskę emolientową od OnlyBio, ponieważ to jest mój must have, ale na razie robię sobie od niego przerwę i daję szansę innym maskom i odżywkom emolientowym, które gdzieś tam poszły przez nią w odstawkę. Na co dzień jest mniej więcej na Instagramie Zakręcovnia. Zapraszam Was też na Facebooka Zakręcovnia, grupę Zapuszczaj Zakręcownią i Curly Girls Polska na Facebooku. Zachęcam Was też do kliknięcia subskrypcji, do kliknięcia dzwoneczka i łapki w górę, ponieważ to pomaga mi oczywiście rosnąć. No i zapraszam Was do kolejnych odcinków. Trzymajcie się, pięknego dnia i na razie. Pa, pa!